I było
Nie wiem, jak to wygląda.
czterech zakładników, z czego dwóch było podstawionych. Napastnicy zaproponowali im udział w zysku z napadu w zamian za swój udział jako zakładnicy. Strzelanie w porządku.
Napisać numer 1 i tak dalej? I datę?
Znaczy wszystkim ten sam przyklepiemy raport, więc... Jak to po co masz to mówić? To chcesz pójść tak jak w napad za Pacyfik? Nie sądzę.
To się rozebrał znowu.
Teraz mamy O, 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 R, R. Patrzcie teraz. Mamy O, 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 R, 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 O. <laughs> Znaczy, Michael... O nie, czekaj, Jacob.
Są.
Możecie oreować sobie ciszej albo gdzie indziej?
Jacob! Stań po lewej od Franka. Zamień się z Frankiem miejscami.
Kurwa, puszczaj.
O, o, weź tak stań. O, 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 no, no. Teraz mamy O, O, O.
Może tu pan któryś podejść?
Czekaj, masz O, O, R, O, O, O.
Bo mam pytanie.
O! O!
Czekaj, masz O, O, R, O, R, O. <laughs>